Witam ponownie. Słuchajcie, zapadła decyzja, przekładam te maluchy do kotnika. Zbudowałem sobie na szybko kotnik. Na bazie tego kotnika, którego kiedyś używałem już do małych kakadu, tylko go trochę zmodernizowałem. Tak on wygląda. Tam pamiętacie, tu od tej strony była gąbka i ta gąbka służyła do tego, żeby ta woda tędy wypływała, ale ona miała bardzo duże oczka i te kiryski tam gdzieś się klinowały, wpływały. Skalarki są jeszcze mniejsze, więc mogłyby zrobić to samo. Dlatego ja tutaj normalnie na super glue, widać, pewnie, że widać, wkleiłem po prostu tą siatkę, tą samą siatkę, którą używałem, pamiętacie, do zabezpieczenia tutaj góry i dołu w tym kotniku. Dodatkowo posłużyłem się takim maleńkim filterkiem gąbkowym napowietrznym z wylotem na górze, po to, żeby wymuszać tutaj cały czas ruch wody w tym kotniku. To sobie gdzieś tutaj włożę na pierwsze, no dajmy na to tydzień albo dwa. Zobaczę jeszcze, bo tak jak już powiedziałem, w tym jest dużo łatwiej karmić na samym początku te maluchy, więc dobrze by było, żeby na samym początku te maluchy były w mniejszym pojemniku, tak żeby łatwiejszy był dostęp zarówno maluchów do pożywienia, jak i ja, żebym miał łatwiej tam to wszystko obserwować. Zatem tak, cała sztuka polega teraz na tym, żeby wydobyć te maluchy, które jeszcze nie pływają. Ale chcę je wydobyć dlatego, że tam już po prostu ta pleśń postępuje i boję się, że te maluchy też gdzieś tam mogą no, zostać, że tak powiem, uśmiercone, czy tam zabite, czy po prostu się zepsuć. Z tego względu, że no, ta pleśń jak po prostu postępuje, to może gdzieś tam je wchłonąć. No i to też trochę psuje wodę w tym całym tym. Lepiej, żeby tego nie było. Tym bardziej, że obserwuję, że wszystkie właściwie te, które gdzieś tam opadły na dno, gdzieś tam się miały schować, to w zasadzie też już są martwe, co też mi się nie podoba. No i teraz cała sztuka polega na tym, żeby te maluchy przełożyć, no powiedzmy w całości, czyli z wodą z tego pojemnika do innego pojemnika, którego ja sobie będę mógł wyciągnąć, a potem pojedynczo wyłapać maluchy i te już przełożyć finalnie do tego kotnika, tutaj do tego pudełeczka, który umieszczę gdzieś tutaj w tym akwarium, żeby one były w tej wodzie na około, nie wiem, tydzień, dwa, zobaczymy. Potem zostaną przełożone do tej kostki na dół. Na razie tam są neonki. Ja po tych neonkach też tę kostkę muszę wyczyścić, zdezynfekować.
I na nowo wystartować filtrację, bo filtrację wiadomo też trzeba zdezynfekować, co się wiąże zapewne z tym, że trzeba będzie zabić wszystkie bakterie i to będzie musiało na nowo wystartować. Na pewno zamontuję tam jakiś filtr napowietrzający, który w zasadzie szybko będzie, na nim się szybko będą się bakterie rozwijać, zwłaszcza że całe tamto akwarium małe zalejemy tą wodą z tego akwarium, więc powinno być dobrze. Dobra. Ja nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, bo to za długo będzie trwało, podejrzewam. Wyciągnę te butelki, przełożę do pojemnika i już w tym pojemniku będę odseparowywał poszczególne pojedyncze larwy od całej reszty i wrzucał do tego kotnika. Witam z kolejnego dnia. Maluchy znajdują się już w kotniku. Jak widzicie, sobie tam podrygują, wcinają te woreczki. Tu może się uda. Zobaczymy. O, są kolejne. Na tej siatce tam się gdzieś poprzyczepiały. Siatka jak najbardziej się sprawdza. Słuchajcie, woda przez nią przelatuje, żadne ryby się tutaj nie dostały. Ta siatka tu jest wklejona potrójnie, więc całkiem spoko. Całe to jest dookoła obklejone zwyczajnie super glue, więc czy tam kropelką, no klejem takim. I jak najbardziej to wszystko się spisuje. Rybki się teraz, znaczy rybki teraz po prostu wchłaniają te swoje woreczki i jak skończą, zaczynamy je karmić.
O, czekajcie, złapię jakieś fajne ujęcie. O, teraz jest elegancko. Tak jak patrzę na te woreczki, to tak spokojnie mam jeszcze ze 2 dni. Już Wam pokazuję. O. Słuchajcie, dołożyłem tutaj wylot z filterka z 240 z ikrą kierysków Aspidoras poecilus. A to z tego powodu, że jak wiecie, to dołożyłem tutaj trochę ikry kierysków innych. To chyba tych orange, które już odchowywałem. Ale zauważyłem, że tam wykluło się z tej ikry niewiele, bo tam chyba tylko 5 sztuk. Więc postanowiłem jeszcze dołożyć tych aspidorasów. No jak widzicie, one nie przestają składać ikrę. Tu jest kilka rzutów ikry, to nie jest jedna ikra, to jest chyba, nie wiem, z 3 albo 4 razy składana ikra. Część jajeczek jest już zepsuta, ale część jak najbardziej jeszcze się nie wykluła i pewnie za dzień lub dwa się wyklują, więc będą sobie mogły pływać razem z tymi małymi skalarkami. No i dobra, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj przygotowuję sobie zbiornik dla tych właśnie małych skalarków. Dzisiaj musimy sobie wyczyścić kostkę i przygotować ją na przyjęcie tych małych. Dlatego, że tam obecnie pływają neonki, które są tam na leczeniu. Leczenie jest takie sobie, ale o leczeniu nie będę prowadził programu, ponieważ się na tym nie znam, więc nie ma sensu tego nagrywać, żeby się nikt nigdy na mnie nie kierował. Nieważne. W każdym razie neonki trafią z powrotem do 240. Już trudno, co tam przeżyje, to przeżyje. Chorych po prostu tam nie wpuszczę i tyle. Zobaczymy, jak to będzie. Finalnie miało być tak, że neonki miały trafić oczywiście do 720. Te czarne, a czerwone miałem zostawić w 240. No ale niestety po tym jak zrobiłem czystki w 700 i zrobiło się trochę luźniej, to się rozwinęły instynkty łowcze u moich altumów. Co za tym idzie, altumy wyjadły mi prawie wszystkie rodostomusy. Sprawdzałem na nagraniach z wpuszczania altumów. Rodostomusów w stadzie pływało 19 sztuk. Dziś doliczam się 3. A widziałem już takie agresywne zachowania, kiedy to taki właśnie zbliżający się altum do nich nagle robił taki skok, liczył na to, że coś złapie, ale akurat mu się nie udało. No zostały 3 ostatnie sztuki, więc jak ja bym wpuścił tutaj neonki czarne, no to byłyby smaczne.
Na 100%. I nawet to, że zbiją się w stado, im nie pomoże, bo jak rodostomusy nie dały rady uciec, które są naprawdę dużo bardziej ruchliwymi rybkami i dużo większymi rybkami niż neonki, no to wątpię, żeby udało się to neonkom. Zresztą nie tylko rodostomusy mi znikły, bo i trochę innych mniejszych rybek ławicowych. No niestety, chyba się okazało, że coś za coś. No trudno. No dobra, w każdym razie ja zabieram się za wyłapanie tych neonek. Zbiornik musi zostać po takim leczeniu zdezynfekowany, musi zostać cały umyty. No i niestety to samo będzie musiało się stać też i z biologią, czyli nie będę mógł użyć tych filtrów, które tam są, bo wiadomo, że jeżeli w tej wodzie znajdują się jakieś tam bakterie, jakaś choroba, no to są tak samo i w filtrze, więc niestety będę musiał filtry, że tak powiem, też uśmiercić. No ale zalejemy to wszystko wodą z akwarium z 700, tak żeby przełożyć dokładnie te same parametry, w których one tutaj się teraz odchowują. Więc myślę, że tam szybko ta biologia na nowo się wytworzy. Zresztą tak małe rybki na samym początku w 70-litrowym akwarium, no blisko 70-litrowym, nie będą chyba produkowały aż tyle tego, żeby ta biologia nie miała tam, nie wiem, 2 czy 3 tygodni, żeby się na nowo odtworzyć. Dobra. Oczywiście tutaj cały czas pracuję sobie te napowietrzanie i ta woda, tylko ja teraz do nagrywania to po prostu zakręciłem te powietrze, żeby po prostu to mi nie chlapało, nie lało się ta woda, no bo wiadomo, ruch tafli wody spowodowałby to, że ja bym tutaj nic nie mógł nagrać, a tak to chociaż mogę wam nagrać te trzęsące się maluszki. Ile ich jeszcze jest, to teraz ciężko mi policzyć, bo one tu się rozlazły po całym tym, część tu jest pod tym wylotem, część jest na nim, część tam gdzieś na siatce. Nie chcę tu ingerować, nie chcę tego liczyć. Jak wpuścimy wszystkie do tego małego akwarium na dół, to będę wtedy liczył, ile się udało odchować. Ale tak widzę, że spokojnie 2-3 dni jeszcze tutaj nic się nie będzie działo, nic nie będą jadły. No dobra, ja się zabieram za robienie małego akwarium dla nich.
Komunikacji.